A tyle cudnych wspomnień, że aż mnie coś ściska na...
Słyszycie to? Ja mówiłem, że Ado to dobrze robi.
Gdy spokojne się morze mi śni.
Okej, dobra.
Co noc?
Czekam na to uderzenie. Nie rozróżniłbym. Gdyby mi to poleciało, nie rozróżniłbym. Siema, z tej strony Suro i dzisiaj przesłuchamy sobie polskie covery? Czegoś takiego na kanale jeszcze nie było, nie? W sensie, że coverów, no chyba że od Ado mieliśmy jakieś już nagrane. Natomiast polskiej muzyki, no <laughs> jeszcze nie było i w sensie wcześniej nawet o tym nie myślałem. Natomiast pod filmami z reakcjami na muzykę Ado pisaliście, że koniecznie muszę sprawdzić covery jej piosenek od Soniuss. Więc bardzo chętnie odsłucham sobie te covery, zobaczę, jak to wypada na polskiej scenie i mam nadzieję, że wyjdzie z tego fajny odcinek. Ale zanim przejdziemy do oglądania, jak zawsze wpadnijcie sobie na Instagrama, zostawcie followka i lecimy z pierwszym coverem od Ado. Zobaczymy sobie te muzyki, które już odsłuchaliśmy na kanale wcześniej. Okej, Backlight słyszałem już wiele razy, jest to moja ulubiona nuta od Ado, więc mam nadzieję, że polski język mi ją nie zepsuje.
A tyle cudnych wspomnień, że aż mnie coś ściska na ich samą myśl.
<laughs> Czekaj!
Zapomnieć tego nie da się, a przebaczyć nie umiem.
Ej!
Nadal do...
Sam ten początek. Pierwszy wers.
A tyle cudnych wspomnień, że aż mnie coś ściska na...
Słyszycie to? Ja mówiłem, że Ado to dobrze robi. Poczekajcie, sprawdźmy sobie jeszcze Ado.
散々な思い出は悲しみ。
Ej!
A tyle cudnych wspomnień, że aż mnie coś ściska na ich samą myśl.
Mam wrażenie, że tu trafiła dosłownie jeden do jeden w tą nutę co Ado. Dokładnie w ten sam ton.
Zapomnieć tego nie da się, a przebaczyć nie umiem. Nadal do niego mam żal. Nikt z was nie pojmie, jak to jest, gdy wchodzi w tobie samotność w krew, a moce puszcza mnie, patrzę wstecz, bo wpadłam w szał i mam małą chęć, by was znieść.
I...
To jest kara z miłością, już nie będę przemiła, miła, miła, ani taka ckliwa. Spływaj tak, bo wpadłam w szał i mam małą chęć, by was znieść. To jest kara za miłość, już nie będę przemiła, miła, miła, mosty będę paliła, lśniła nagle.
Jak się kurwa myślałem, że zawiodę. Ale się zawiodłem teraz sobą.
Mosty będę Miła, lśniła nagle
Wow. <laughs> Ej, mam totalnie wrażenie, że uderza w te same dosłownie tony co Ado. Tylko wiadomo, to jest polski, to brzmi dużo gorzej niż japoński. Ale jeśli chodzi o wokal, to mam wrażenie, że uderza dosłownie tam, gdzie ma uderzyć, gdzie powinno się uderzyć, żeby to wyszło perfekcyjnie. To jak na razie jest polska Ado.
wokoło świat rozmywa się, lecz przed oczami wciąż tę jedną mam rzecz, co tak pali, że mi skórę na rumiano czerwieni.
Ten key change.
Oczarowuje mnie to, złamano serce mi w pół, splątano je. Aż ciśnie się, że wpadłam w szał i mam małą chęć, by was znieść.
Na ty szarpnięcie głosem. O to kurwa chodzi.
To jest kara z miłością, już nie będę przemiła, miła, miła, mosty będę paliła, lśniła na tle
Ej, nie wiem, czy... Nie wiem, czy to można lepiej zaśpiewać po polsku, nie? Czy to jest w ogóle wyciśnięte wszystko?
Choć słów sobie krzyczałam ze wszystkich sił i tyle łez wypłakałam. Nie ruszę w przód, nie mogę przestać tych uczuć czuć. Ach, gdybyś tak wysłuchać chciał moich słów, byś je zrozumieć mógł i to, że śnienie cudownych snów ogromny sprawia ból. No bo wpadłam w szał i mam małą chęć, by was znieść.
I więcej! O to... Ja pierdolę, nie, nie.
To jest kara z miłością, już nie będę przemiła, miła, miła.
Ona robi to dosłownie jak Ado, to jest kopia Ado, tylko że polska.
苦しいからもう怒りよまた焼き飛ぶ飛ばしてそりゃ Ogromny sprawia ból.
Wow.
No bo wpadłam w szał i mam małą chęć, by was znieść. To jest kara z miłością, już nie będę przemiła, miła, miła, ani taka ckliwa spływa ja, bo wpadłam w szał, tak i mam chęć, już nie będę przemiła, miła, miła, mosty będę paliła, lśniła na tle.
Totalnie nieironicznie, jak słucham tylko dwóch zespołów po polsku, które śpiewają po polsku, tak tego... <laughs> No już wiem, że będę słuchać w tramwaju, jak będę jechać do pracy. Ej, serio, nie? Uważam, że jeśli chodzi o polski język, polski jest kurwa tragiczny do śpiewania, nie? Ale tego nie dało się lepiej zaśpiewać. No, no nie dało, po prostu. Okej, tej nuty słuchaliśmy całkiem niedawno, także to jestem na świeżo, jestem na bieżąco. Poprzedni odcinek mieliśmy ponad trzy miesiące temu, także musiałem sobie przypomnieć Backlight. Ale to było niedawno.
Gazą Ten break. Uczuć wir w sercu mem czarne chmury ściąga. Zdeptane sny, łzy wylane nadaremno zmuszają mnie, by zaklęcie wypowiedzieć to.
Ej, mam totalnie wrażenie, to już jest druga nuta, gdzie ona śpiewa jeden do jednego jak Ado, nie? Wiadomo, no brzmi to gorzej, bo jest to polski, nie? Ale trafię w nuty, jakie ma trafić.
Nadaremno zmuszają mnie, by zaklęcie wypowiedzieć to.
O, sama nuta też jest przekurwista.
W swych modlitwach zatracam się co krok, gdy spokojne się morze mi śni.
Okej, dobra.
Co noc,
Czekam na to uderzenie. Dawaj, lecisz!
bez końca bezczelny, bezwstydny trwał szloch. Łudziłam się, że zapomnieć to. Stanowczo za długo już ciągnie się to. Czas zakończyć ten blef, blef, blef. Jeżeli czujesz, co ja, będę śpiewać ci wciąż. Choć opanował mnie szał, będę śpiewać ci wciąż. Jak wielki wybuch mam moc, nie zatrzymam już się. Szał i gniew wzywa mnie, walki zepsuł, zagłady jest pieśń.
Jestem w przepotężnym szoku, bo myślałem, że Ado tak dobrze nie da się podrobić. Tym bardziej po polsku. W naszym ogródku. Nie wiem, ile miesięcy pracy musiało to zająć, ale brzmi to po prostu perfekcyjnie. Jak na polski.
Świętujmy, bo samą wolność nam zwycięża ten umęczony nasz Mesjasz. Chcemy wierzyć, że zmieni się nasz los,
Okej, skupmy się na samym wokalu, no bo tekst... Tekst to jest tekst, nie? Ja też nie rozumiałem, co Ado w ogóle <laughs> śpiewała, o czym śpiewała. Polski, no brzmi nadal źle, ale Soniuss robi z tego perełkę, poleruje normalnie kamień do diamentu.
że przepędzi przepiękny świt tę noc. Zaśpiewam, nim zetrze się ciało me w proch. Śnij błogo i w prorokini wierz moc, zsyłając nam światło, odgoni zły mrok. Czas zakończyć ten blef, blef, blef. Bez końca bezczelny, bezwstydny trwał szloch. Łudziłam się, że zapomnieć to on. Stanowczo za długo już ciągnie się to.
Ja no...
Czas zakończyć ten blef, blef, blef.
Wyciąga wszystko z tego głosu.
Jeżeli czujesz, co Ja będę śpiewać ci wciąż, choć opanował mnie szał. Będę śpiewać ci wciąż, jak wielki wybuch mam moc. Nie zatrzymam już się, szał i gniew wzywa mnie, walki zew, co zagłady jesteś.
Wow. Wow. Nie, no nie. Nie wiem. To jest wyciąganie po prostu wszystkiego ze swojego głosu. sto dziesięć procent możliwości głosu.
Wierzę, że ten nowy początek nam nadzieję da na lepsze jutro.
Traf, traf to.
Na lepsze jutro.
Nie. Nie wiem, nie wiem, który raz już dzisiaj biję brawo, ale kurwa, jakie to było piękne.
Na lepsze jutro.
Dla porównania, znowu, jeszcze raz dla porównania. I co? Mamy naprawdę nieoszlifowany diament w ogródku. Chyba kocham tą nutę.
Właśnie teraz czas pożegnać wrogów przed nami. Nie ma siły, która wstrzyma dźwiękiem niesione zmiany. Nie powstrzymasz magii. Zamknij oczy, a zobaczysz, gdzie zmierzać trzeba. Każda moja nuta cię przybliża do chmur, do nieba. Więc już się złamać nie daj. Czy chciałbyś grać jak ja bank? Łańcuchy zrzuć, przestań się bać, jak lino skoczek na linie. Wylane łzy po próbach nic, chcę przeszłość zmyć, więc daj mi żyć w miejscu w krainie. Być w końcu wolna i ujrzeć nową erę. Chcę dla wszystkich dobra, ją w życie wcielę.
Wow.
Wierzę, że ten nowy początek nam nadzieję da na lepsze jutro, na lepsze jutro. Ten bezkres dźwięku i sens piosenki.
Jeszcze raz, je, jeszcze raz.
見えるよ信じたいが世界の声。
Yeah. No Ado mimo wszystko jest lepsza, bo nie da się być lepszą od Ado, ale <laughs> nie spodziewałem się, że ktoś może być blisko. Czekaj, bo ja już nie wiem, czy to jest Ado, czy... Nie rozróżniłbym. Gdyby mi to poleciało, nie rozróżniłbym.
Właśnie teraz czas pożegnać to, co cię nęka. Rzeczywistość w tyle zostaw, tutaj muzyka czeka. Musimy wyżej sięgać.
No i to jest właśnie wina polskiego, bo Soniuss zrobi to perfekcyjnie. Polski za nią nie nadąża, przez co nie brzmi to aż tak zajebiście.
Wierzę, że ten nowy początek nam nadzieję da. Na lepsze jutro, na lepsze jutro. Ten bezkres dźwięku i sens piosenki trafia do serc wam. To sen, lecz nie śpię, to sen, lecz nie śnie. To nowy jest świat.
Szczerze, cieszę się, że za życia poznałem chociaż jeden wokal, który sprawia, że polski brzmi majestatycznie. Mam nadzieję, że trafię na jakieś piosenki od niej, które są zaśpiewane choć w części po angielsku. Przesłucham sobie coś jeszcze off camera i zobaczymy, czy będzie coś po angielsku. Kurwa, swoją drogą zajebista gitara, zajebisty riff. Dobra, <laughs> sama nuta w sobie jest zajebista.
Ta ciemność, co spowiła mnie, nie mogę jej znieść i wyrwać się. Z drżącymi ustami siedzę, płaczę. Im dłużej z nią walczę, tym większy ból. Nie daje oddychać i tnie na pół. Przysięga, co jej nie mogłeś spełnić.
O, ten key changes.
Ode mnie tę miłość weź i zgaś. I need your love, I'm a broken rose.
Ma... O!
Ty sobie gasz,
O to mi chodziło, Znalaz- <laughs> znalazłem po angielsku, także to wrzucę.
weź i zgaś.
To.
I need your love. I'm a broken rose.
Yo, to tak faluje, nie?
Ty sobie gasz, więc I'm a broken rose.
Ten Rose.
Ty sobie gasz, więc please stay soon.
Yo.
Gdy siedzę sama i stępia mnie ból.
Cinema!
I need your love. I'm a broken rose.
O to chodziło, nie? Że angielski brzmi dobrze, polski... Z polskiego musisz, kurwa, wyciągać to, żeby to dobrze zaśpiewać. Nie zaśpiewasz dobrze złamanej róży, nie? Jak, jak to można zaśpiewać? A Broken Rose?
I'm a broken rose.
No leci to z falą i to jest zajebiste właśnie.
A proszę przyjdź, bo już braknie mi sił. W oczy spójrz, a spójrz i śpiewaj tylko mi. Miłości twej chcę ja, zdeptany ze mnie kwiat. Miłości twej chcę ja.
O, i ten kwiat. Porównajcie sobie ten kwiat, a Broken Rose.
I'm a broken rose.
I tym się będę, kurwa, zachwycać. Top jeden głos w Polsce. Wiecie co? Ja wam to zwizualizuję. Jeśli ktoś nie wie, o co mi chodzi przez cały odcinek, o czym mówię, to zaraz wam to pokażę. Dobra, patrzcie. To jest potencjał Soniuss. To jest język polski. Kurwa, uznajmy, że się nie oblałem. Patrzcie. O to mi właśnie chodzi, nie? Że polski, język polski nie jest w stanie wykorzystać całego potencjału Soniuss. Po prostu, no, nie jest w stanie, nie? Ta gąbka, no może coś tam jeszcze wyleci, nie? Jeśli się wyciśnie na fulla. Ale no mniej więcej wody już w tej gąbce nie ma. No Soniuss z polskiego wyciągnęła wszystko i jeszcze jej tyle miejsca, tyle potencjału zostało. I znowu jak jest odcinek z tematem Ado, to mam spodnie i biurko całe mokre. Fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że to zmoczenie się, ta wizualizacja pomogła <laughs> wam zrozumieć, o co mi dokładnie chodzi. Liczę na więcej piosenek, coverów w języku angielskim. Chociaż oczywiście wiadomo, nie? Wszystko zależy od tego, jak ona się czuje w innych językach, jak się czuje śpiewając po angielsku. Bo tutaj oczywiście rozumiem, że jej głównym celem, jej targetem była polska grupa, która chciałaby usłyszeć covery po polsku w swoim ojczystym języku. Dobra, ja idę po mopa, a wy wpadnijcie na Instagrama. Dziękuję oczywiście za oglądanie, dziękuję za donaty i widzimy się w przyszłym odcinku. Na razie.